Wiem, ale i tak. To 4-0 graliśmy takie boty z fartem, że to hit. I musiałem zacząć Krzycha wyzywać, żeby...
Ale oni... Krzyku jesteś? Jesteś potrzebny.
No.
Krzychu musisz mnie zwyzywać i ja ci muszę oddać.
Dobra, kurwa.
Nie, nie będziesz tak mówił.
O, fest, oddałeś. Boli teraz.
No, no nie zwyzywałeś mnie, kurwa,
No tak.
No co mam powiedzieć, ty jebana kurwo.
debilu jebany. Ja pierdolę. Po prostu zamknij pizdę, śmieciu pierdolony.
Dobra, sklej wary.
Kurwa, skleić to mogę ciebie, bo jesteś kurwa odklejony.
Nie.
Tak.
Tak nie działa.
Odpowiedź.
Krzychu już chyba śpi. Idź spać, Krzychu, kurwa.
Dobra, spierdalaj.
Ja sam spierdolę.
Ale na 2 dni, czy na 3.
Ja pierdzielę, widziałeś tego gościa?
A normalnie tam się kudosy zdobywa i tak dalej?
Ja nie rozumiem, jak można mieć takie
No.
O, to go.
szczęście w grze komputerowej. Zobacz. Ja pierdolę.
Jestem bardzo...
Ja jestem turbo wkurwiony, jak przegrywam na gości, którzy są ewidentnie gorsi.
Ty, Adam, jednak jesteś Tiltuś.
Adam,
No tylko ja gram na
Tiltuś!
ty jesteś taki tiltuś.
kurwa zjebów pierdolonych.
Adaś, nieźle się
Adaś.
Zamknij już pizdę, śmieciu jebany.
stiltowałeś. Ja pierdolę, Adam tak się stiltował, że aż mówi takie rzeczy.
A, taki tiltowany.
Zawsze do ciebie będę mówił takie rzeczy, bo trzeba mówić po imieniu, tak?
Ale się...
Nie.
O, Adam.
Będziesz tak do mnie mówił.
Trzeba powiedzieć po nazwisku. Kutasie pierdolony.
Nie będziesz tak do mnie mówił!
Pierdalaj, chuj jebany.
O nie, sam spierdalaj.
Pierdolona szmata.
Proszę o przyznanie Adamowi rangi Tiltuś.
Proszę o zamknięcie pizdy kiedyś.
Patrz.
Co dałem już.
Patrz, fast kick-off i strzelam im bramkę, bo oni kurwa są kutasa.
Dawaj.
Dobra, muszę zmienić. Chciałem kupić.
On mi kurwa próbuje bumpować, co za kretyn jebany.
A, chciałem zobaczyć sklep.
No zobacz, jak oni się
Dawaj.
O, ale fajny kolor za koronkę.
ustawiają. Middle.
Ten stealthy.
Co jest kurwa ty?
O.
Za 5 koronek kostium
Robimy to, Adam. Duable, duable,
No i nice.
jakiegoś gówna.
duable, duable, duable.
Oni są kurwa tak mierni, że to jest hit.
Ja wiem.
Ja pierdolę. Potrzebuję wyzywać ludzi chyba, wtedy gram lepiej.
Nie.
Zobacz, jak Krzyśka zwyzywałem i 3 bramki strzeliliśmy.
Dobra, WF-ista.
No dobra, w porządku.
No i patrz!
Let's go!
Patrz, co oni robią!
Comeback is real, bro.
Kurwiony Adam napierdala.
Dobra.